Gdy stoisz w Dubaju w korku, twoje auto grzeje się w kosmicznym upale. Przed tobą ekran LED większy niż kino IMAX. Ale nie ma tam twarzy, nie ma ludzi, nie ma życia. Jest tylko flakon perfum i złoty napis Luxury for you. Milczący, elegancki, bezbłędnie bezpłciowy, a jednak działa. Witajcie w odcinku o reklamie zewnętrznej w krajach arabskich. Dziś zabierzemy Was do świata, w którym billboard to milcząca zgoda z systemem społecznym, politycznym i religijnym. Gdzie luksus mówi szeptem, a marketing to więcej niż przekaz. To kulturowy kod, rytuał, granica i ukryty język władzy. Zanim zaczniemy, kilka pojęć, które warto znać. Billboard outdoorowy, reklama na zewnątrz budynków, ekrany LED, plakaty, konstrukcje przy drogach, na lotniskach czy w metrze, Muted luxury, wyciszony luksus, styl estetyczny polegający na pokazywaniu bogactwa bez epatowania nim, przez kolory, symbole i formę. Kod kulturowy, ukryty system znaczeń i skojarzeń charakterystyczny dla danej społeczności. W reklamie arabskiej to na przykład pustynia, księżyc, henna czy biel jako czystość. Cenzura prewencyjna, kontrola treści reklam jeszcze przed ich publikacją, na przykład zakaz pokazywania kobiecych twarzy w niektórych krajach. Reklama ręczna, forma marketingu w dzielnicach biedy, bazarach, warsztatach, malowana farbą, często przez samych właścicieli, autentyczna, lokalna, żywa. W tym odcinku opowiemy o dwóch światach. Pierwszy to lśniące wieżowce Dubaju, zakazy, minimalizm, billboard jako instalacja prestiżu. Drugi to zakurzone ulice Kairu, ręczne szyldy, humor i graffiti z duszą. Co mówią billboardy? Czego nie wolno pokazać? I dlaczego w Emiratach reklama nie pokazuje produktu, tylko jego cień? Zaczynamy. Reklama zewnętrzna w krajach arabskich to inny świat. To świat, gdzie billboard to manifest porządku, czystości, klasy i zgody z systemem. Nie krzyczy, nie błyszczy tandetą, ale jest wszędzie i mówi więcej przez to, co ukrywa, niż przez to, co pokazuje. Zjednoczone Emiraty, Arabia Saudyjska, Katar to raj dla outdoor marketingu premium, ekrany LED 3D, Dubaj Marina, JBR, Abu Dhabi Corniche, billboardy z czujnikami zapachu w kampaniach perfum, miasta reklamowe, całe ronda czy pasaże obsadzone LEDami. Ale treść jest kontrolowana. Kobieta? Tylko w abai i w pozycji stojącej z opuszczonym wzrokiem. Alkohol? Nigdy. Kolorystyka?
Zgoda wymagana. Czerwień może być uznana za agresywną, czerń za religijną. Przykład? W Dubaju billboard marki Porsche został zmodyfikowany, bo auto było pokazane zbyt dynamicznie. Sugerowano zbyt zachodni styl brawury. Zakazy w reklamie outdoor? W większości krajów arabskich obowiązują przepisy. Zakaz pokazywania twarzy kobiet na przykład Sharjah, Riyadh, zakaz kontaktu wzrokowego w zdjęciach reklamowych, zakaz humoru politycznego, zakaz obnażania nóg, ramion, dekoltu, a nawet stóp. Billboardy z importu muszą być często cenzurowane lokalnie, na przykład przez dodanie chusty na głowie modelki albo całkowite zablokowanie twarzy blurem. Co wolno? Perfumy, auta, zegarki, elektronika, fintech, luksusowe inwestycje, pod warunkiem neutralnej estetyki. Kampanie społeczne np. na Ramadan, Hajj, wybory, zdrowie publiczne, diety, usługi rządowe, billboardy często promują politykę rządu. Vision 2030, Digital Saudi, Green Qatar, Expo Dubai. W billboardzie chodzi nie o krzyk, chodzi o zgodę z systemem. To nie krzycząca modelka, to muted luxury, symbolika i kod kulturowy. Na billboardach dominują minimalizm, złoto, biel, geometryczne ornamenty, motywy, pustynia, księżyc, arabeska, kaligrafia, dłoń z henną, słońce wschodzące nad minaretem, brak emocji, ale maksimum elegancji. W krajach Magrebu na przykład Maroko, Tunezja, styl bardziej ekspresyjny, żywsze kolory, więcej ludzi i emocji. Reklama w metrze, na lotnisku, w przestrzeni publicznej, w Dubaju, Abu Dhabi, Rijadzie, metro, ekrany LED z reklamami edukacyjnymi i bankowymi, zakaz pokazywania ciała. Lotniska, wyłącznie marki premium, często po arabsku i angielsku, rzadko po francusku. Meczet? Nigdy. Zakaz wykorzystywania religijnych obiektów do celów komercyjnych. Przykład? W Rijadzie influencerka opublikowała selfie przy wejściu do meczetu z torbą marki odzieżowej. Została ukarana zakazem występowania w reklamach przez rok. Ciekawostka? W Emiratach billboardy stoją w środku niczego. Na autostradach przez pustynię świecą samotnie, pokazując cień produktu i logo. To nie tyle reklama, co instalacja prestiżu. Marki takie jak Cartier, Dior, Maserati wiedzą, że wystarczy tylko logo i kolor. Resztę dopowie pustka. Czy billboardy mają przyszłość w cyfrowym świecie? Tak, ale inny niż u nas. W Dubaju billboardy łączą się z aplikacjami. Po zeskanowaniu QR można zamówić produkt z dostawą w 15 minut.
W Rijadzie testowane są billboardy AI, które rozpoznają, czy patrzysz na nie z auta i czy masz status VIP na podstawie rejestracji i zmieniają treść. W Kuwejcie billboardy interaktywne są tylko przy centrach handlowych. Poza tym pamiętaj, że istnieje zakaz ekranów świetlnych po 22 ze względu na oszczędność energii i lokalną tradycję. Billboardy w świecie arabskim nie mówią o produkcie, nie pokazują ciała, nie krzyczą agresją, ale mówią wszystko. O tym, co wolno, co jest prestiżem, co jest normą, a co tabu. Nie każdy może sobie pozwolić na billboard przy Burj Khalifa. Ale każdy może mieć ścianę, pędzel i farbę. W dzielnicach biedy, bazarach, małych warsztatach i na obrzeżach miast arabskich reklama nie jest korporacyjna. Jest osobista, ręczna, ludzka i przez to bardziej bezpośrednia, autentyczna i często bez żadnych filtrów. W dzielnicach robotniczych w Egipcie, Sudanie, Iraku, Maroku czy Jordanii reklamy są malowane ręcznie przez lokalnych artystów, czasem przez samych właścicieli sklepów. Zawierają krzykliwe kolory, zabawne hasła, lokalne powiedzonka, postaci z popkultury lub religii. Często są błędne językowo, ale autentyczne i emocjonalne. Przykład? Kair. Malowana reklama fryzjera. Cięcie od Allaha jak żyletką, ale z miłością. Obok grafika Mahometa, symboliczna i abstrakcyjna, sierść lwa i logo Barcelony. Reklama uliczna to brak zgodności z trendami graficznymi, brak cenzury, ale też brak przepisów, choć to się powoli zmienia, kreatywność wymuszona biedą, na przykład rysunki zamiast zdjęć, graffiti zamiast baneru. Formy? Murale, szyldy, namalowane opakowania produktów, napisy na blachach, drewnianych deskach, kartonach, slogany pisane po arabsku z domieszką angielskiego lub francuskiego miejsca, gdzie żyje reklama ręczna.
Suki i bazary, handlarze rywalizują sloganami w stylu u mnie wszystko halal, tylko ceny haram. Warsztaty samochodowe, ręcznie namalowane auta, czasem z logiem Ferrari obok napisu naprawiamy skutery. Zakłady fryzjerskie, artystyczne portrety, cienie włosów, a czasem sylwetka Mesuta Özila. Sklepy z przyprawami i perfumami, wielokolorowe półki namalowane z przodu na murze z hasłami zapachy, które budzą wspomnienia proroków. Dla wielu drobnych handlarzy reklama to sposób powiedzenia tu jestem, bo często Google Maps nie działa, adresy nie istnieją, a sklep to po prostu nisza w ścianie budynku. Reklama malowana to też ekspresja tożsamości religijnej, politycznej, plemiennej, to także forma lokalnego humoru i kodu kulturowego, rozumianego tylko przez mieszkańców.
Przykład? Fes, Maroko. Ręczna reklama sklepu z oliwkami. Nasze oliwki nie kłamią. Tak samo jak nasz sąsiad nie mówi prawdy. Ale oliwki, one są z Meknes, więc halal i prawdziwe. A wizerunek kobiet w reklamie ulicznej? Kobiety rzadko są przedstawiane dosłownie, raczej jako symbol. Zasłonięta postać, ręka podająca coś, oko w hennie. W krajach konserwatywnych brak kobiet to norma. W krajach liberalniejszych pojawiają się kobiety, ale bez twarzy, bez makijażu, raczej jako obecność, nie osoba. Często rolę kobiety pełni slogan typu przyprawy jak matka, ostre, ale kochające. Tak samo jest z szyldami. Na arabskich ulicach szyld to mapa usług. Naprawa rowerów, komputerów, prania, kopia kluczy i kawy też zrobimy. Kronika emocji. Nie pytaj, co się stało. Sprzedajemy taniej, bo musimy. Odwaga storytellingu. Jesteśmy tu od 25 lat, a przeżyliśmy 3 wojny. Kup u nas chleb. Cenzura? Teoretycznie nie. Ale w niektórych krajach, na przykład Arabia Saudyjska, Bahrajn, reklama uliczna wymaga dziś zgody gminy lub emiratu, nawet jeśli to tylko napis na kartonie. Zdarzają się kontrole treści, na przykład zakaz rysowania symboli religijnych lub twarzy proroków. W Libanie i Palestynie reklamy uliczne bywają polityczne, z cytatami, hasłami partyjnymi, sloganami walki i są ciągle zamalowywane, poprawiane, usuwane, tworzone od nowa. Warto także zauważyć, że nawet małe firmy coraz odważniej reklamują się w internecie. Coraz więcej właścicieli mikrobiznesów prosi grafików o zrobienie ładniejszej wersji napisu z ulicy do zdjęcia na Instagramie, zaczyna zamieniać ręczne hasła na QR-kody, tworzy własne hasztagi malowane na ścianie, na przykład Jedna Falafel King, tylko u Abdula, ale ręczna forma nadal się broni, bo jest tania, natychmiastowa i zaufana. Dla klientów to znak. To nie korporacja, to ktoś jak my. Marketing uliczny w krajach arabskich to nie obciach, to nie zapóźnienie. To ludzka, estetyczna walka o przetrwanie w systemie, gdzie wielki marketing jest dla wielkich, a biedny musi być głośny inaczej.
To też ostatnia przestrzeń wolnej ekspresji, bez regulatorów, bez systemów punktowych, bez awatara. Tylko farba, mur i przekaz. Billboard przy Burj Khalifa kosztuje setki tysięcy dolarów. Ale mur w dzielnicy biedy to tylko kawałek ściany, pędzel i dusza artysty. W świecie arabskim marketing ma dwa oblicza. Jedno dla bogatych, drugie dla prawdziwych. Dlatego właśnie te reklamy, te ręczne hasła, te błędy ortograficzne i lokalne dowcipy są czymś więcej niż promocją produktu.
Są aktem obecności, wołaniem „tu jestem”, mimo że Google Maps tego nie pokaże. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję, kliknij lajka i udostępnij dalej. To pomaga pokazać ten materiał osobom, które nigdy nie widziały billboardu z pustyni, ani nie słyszały o szyldzie cięcie od Allaha, jak żyletką, ale z miłością. I pamiętaj, każdy klik to jak ręcznie namalowany hashtag. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.